Pięć rzeczy, które otworzą Ci oczy na temat tego, jak funkcjonuje świat. Mi przynajmniej otworzyły oczy. Te pięć rzeczy, które przekażę w tym filmie, zmieniły mój kierunek w życiu. Wyciągnęły mnie powoli z bycia przeciętnym i popchały w stronę sukcesów w różnych rejonach swojego życia. W związkach, w relacjach z ludźmi, w szczęściu, w spełnieniu się, w karierze, w finansach, w różnych rejonach swojego życia. I możesz zobaczyć, że przeciwieństwo sukcesu to jest bycie przeciętnym. Popatrz się na twarz, popatrz się na źrenicę człowieka, który osiąga sukcesy. I później popatrz się na twarz, na źrenicę człowieka przeciętnego. Zobaczysz, że te dwie osoby są przeciwieństwem. Teraz, pierwsza rzecz, którą sobie uświadomiłem, na szczęście dość wcześnie w swoim życiu, która otworzyła mi oczy, to jest związane z konsumpcjonizmem i inwestowaniem swoich pieniędzy. I to jest rozumienie jednej rzeczy bardzo dobrze, że wszystkie te rzeczy, te produkty, te rzeczy takie ekskluzywne, nie? Te takie lepsze rzeczy, które wszyscy chcą, nie? Ten taki lepszy telefon tej specyficznej marki, to auto takie bardziej ekskluzywne, które symbolizuje jakiś status, nie? Ten zegarek lepszy, ten droższy zegarek, te buty, ta torebka, te perfumy. Wszystkie te takie rzeczy są przeznaczone głównie dla ludzi przeciętnych. I przeciętny człowiek o tym nie wie. Przeciętny człowiek myśli sobie w swojej głowie, że te droższe rzeczy są przeznaczone dla ludzi bogatych. Nie mówię tutaj o rzeczach, które kosztują miliony. Mówię o rzeczach, które ludzie zbierają pieniądze, żeby sobie kupić, nie? Najwięcej zysku te firmy, które robią te takie droższe rzeczy, mają z ludzi przeciętnych, bo człowiek przeciętny panicznie będzie chciał je mieć. Człowiek przeciętny będzie zbierał te pieniądze, będzie oszczędzał na zdrowiu czasami, na jedzeniu, żeby kupić sobie tą rzecz, żeby dodać sobie trochę wartości, trochę statusu, nie? I nie wie o tym, że to jest właśnie dla niego przeznaczone. Ludzie, którzy są bogatsi, którzy doświadczają dostatek, którzy czują taką wartość wewnętrzną, to kupią takie rzeczy też. Kupią sobie, bo są lepszej jakości, ale nie dodają im nic. Nie kręcą się wokół takich produktów. Ludzie, którzy osiągają sukcesy, interesują się głównie twórcą, a nie twórczością. Interesuje ich twórca, a nie twórczość. Inwestują najpierw w swoją edukację, w swój rozwój, w książki, w wiedzę, w jedzenie, w zdrowie, w dobre samopoczucie, w dobrą chemię organizmu, nie? W dobre myślenie, w związki, w relacje z ludźmi, w ludzi, w mentorów.
Inwestują najpierw w twórcę i twórca stworzy. I później mogą mieć, mają wartość, kontrolują do pewnego stopnia swoje życie, uczą się, jak działa życie i ogarniają życie. I te rzeczy później pojawiają się, ale nie dodają im nic. Kupują sobie te rzeczy, ale nie dodają im nic. Owszem, czasami pewni ludzie, którzy są ludzie z sukcesu, kupują tą torebkę albo te buty i kręcą się wokół pewnych produktów, bo to jest ich pasja. To już jest inna sprawa. Możesz zauważyć, że na przykład facet, który lubi auta, to kupi sobie ekskluzywne auto, takie lepsze auto, będzie się zajmował tym autem, będzie czyścił to auto, będzie naprawiał sam to auto, będzie się uczył na temat różnych części tego auta. Ale nie interesuje go, czy ludzie go zobaczą w tym aucie, czy nie. Zobaczysz, że facet, który naprawdę ma pasję z autami, to nie będzie go interesowało to, jak to wygląda dla innych. On nie potrzebuje panicznie tego statusu. Ta panika na status to zbieranie pieniędzy i wydawanie totalnie niepotrzebnie tych pieniędzy, twojej energii dla jakiegoś statusu, to jest praca ludzi przeciętnych. Jak sobie to uświadomiłem, jak zauważyłem, jak widziałem, jak te firmy, wszystkie te myki marketingowe, te chwyty, nie? Że jakiś celebryta ze współpracą z jakąś firmą wydał jakiś ekskluzywny produkt, buty, coś tam, nie? I jest droższe, jest takie znane wszędzie i wszyscy to chcą. To jest dla ludzi przeciętnych. Ludzie przeciętni będą chcieli strasznie, będą zbierali te pieniądze, nie? Jak zrozumiałem to, to zacząłem się patrzeć całkiem inaczej na wszystkie te produkty, na wszystkie rzeczy. W pewnym momencie zaczynasz widzieć, że twórca jest ważniejszy od twórczości. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, którą sobie uświadomiłem, która mnie zmieniła, jest związana z rozrywką. Przeciętny człowiek, przeciwieństwo człowieka sukcesu, rozumie rozrywkę całkiem odwrotnie. Przeciętny człowiek myśli, że rozrywki, czyli pójdę do spa, pójdę do restauracji na ten obiad, wyjdę z przyjaciółmi, będzie ten weekend, wyjdę, zaszaleję, kupię sobie tą zabawkę, te gry. Myśli, że te rzeczy, te rozrywki są nagrodą. Tak myśli, tak rozumie. I to jest prawda dla przeciętnego człowieka, że to jest nagroda.
Tak naprawdę dla człowieka, który osiąga sukcesy, dla bardziej szczęśliwego człowieka, te rzeczy nie są nagrodą, tylko narzędziem, czymś potrzebnym, żeby pracować. Człowiek, który osiąga sukcesy, ma pewną pasję, zajmuje się czymś głównie w swoim życiu, nie? Odnalazł tą rzecz i czasami może nawet pracuje gdzieś po to, żeby mógł robić to. Ta rzecz, którą się zajmuje, ta główna rzecz, która jest twoją pasją, obojętnie jak abstrakcyjny to jest. Czasami myślisz sobie, że to jest głupie, to nie powinno być pasja. Nie. Każda pasja jest pasja. Ta rzecz jest nagrodą. Dla pewnej osoby te auta są tą nagrodą. To, że człowiek zaczyna się pobudzać i zaczynają ci się zapalać oczy i angażujesz się, naprawdę się angażujesz, łapiesz flow, rozwiązujesz te problemy. Bo pojawiają się problemy czasami, nie? Jak masz jakąś pasję, jak zajmujesz się czymś, jak to jest twoja praca jednocześnie, to są problemy, pojawiają się problemy, czasami jest ciężko, czasami jest trudno i musisz to rozwiązać i ewoluujesz w trakcie rozwiązywania tych problemów. I przechodzisz przez trudności czasami, nie? Czasami jest niewygodnie. Cały ten proces i te nagrody, to, że udało ci się, to, że ewoluowałeś, to, że zrozumiałeś coś nowego, to, że idziesz na następny poziom, to zaangażowanie, to uczucie życia, to jest nagroda. Jak zaczynasz to widzieć, że to jest nagroda, jak zaczynasz rzeczywiście czerpać z tego przyjemność i widzieć, jakie niesamowite to jest, to zaczynasz widzieć, że żebyś mógł robić to, żebyś mógł robić tego więcej i dłużej i spełniać się jeszcze bardziej w tym i uczyć się jeszcze bardziej w tym, to musisz odpuścić i musisz iść na rozrywki. Pograć czasami w PlayStation, nie? Iść do kina, iść do tej restauracji, iść do tego spa. Musisz to zrobić, żeby utrzymać równowagę, żeby odpuścić trochę, żeby się nie przepalać. I wtedy te rozrywki są takim po prostu fajnym elementem życia, który pomaga ci dostać nagrodę. Bo twoja nagroda jest ten moment, gdzie znowu masz energię, gdzie się uzupełniłeś, gdzie odpuściłeś i wracasz i angażujesz się i wchodzisz w te ciężkości czasami, w to uczucie bycia żywym, w to uczucie, że dzieje się, że ewoluujesz, że uczysz się czegoś nowego, że zaczynasz nabierać całkiem nowe rozumienie. To jest nagroda. To jest druga rzecz. Trzecia rzecz, która otworzyła mi oczy i zmieniła mi życie, to jest traktowanie siebie, jakbym był dziesiątką.
Spróbuj to. Zacznij traktować siebie, jakbyś był dziesiątką. Wyobraź sobie, że do twojego domu dzisiaj przyjdzie twój ulubiony celebryta, ta osoba, którą podziwiasz, ta osoba, którą chcesz być, ta niesamowita osoba, która jest twoim ulubieńcem. Ten sportowiec, ten aktor, ktokolwiek to jest. Wyobraź sobie, że dzisiaj przyjdzie do twojego domu i myślisz, że to jest niesamowity człowiek. To co zrobisz? Posprzątasz, przygotujesz najlepsze jedzenie. Ułożysz tak dom, żeby było jak najwygodniej, jak najlepiej, jak najczyściej, ubierzesz się ładnie. Tak zrobisz, bo to jest dziesiątka. Teraz, jak nie ma tej dziesiątki, jak żyjesz? Czy traktujesz siebie z miłością? Bo to jest miłość do samego siebie. To, że posprzątasz sobie i stworzysz dla siebie fajne miejsce. To, że przygotujesz sobie dobre jedzenie, naprawdę włożysz tam pracę, żeby było smaczne, żeby było zdrowe. I wsadzisz w swój organizm jedzenie, które zasługuje dziesiątka, a nie oszczędzanie. Ludzie oszczędzają na jedzeniu, to jest zdrowie. Jakbyś nakarmił dziesiątkę? Na ile możesz, nie? Nie każdy może kupić sobie, nie wiem, jakieś najzdrowsze rzeczy, ale na ile możesz, bo możesz, każdy może. Jeden krok. Ten krok przynosi efekty. Później możesz trochę wyżej, możesz trochę wyżej. Wszystko idzie do góry. Traktowanie siebie, jakbyś był dziesiątką, zmienia wszystko. Bo twoja psychologia się zmienia. To, że robisz coś dla siebie dobrego, to, że traktujesz siebie dobrze, to, że wsadzasz siebie, tworzysz dla siebie czyste środowisko, dobre środowisko. Sprzątasz sobie w domu, ogarniasz swoje życie. Dla siebie. To twoja psychologia, twój mózg, twój organizm odbiera to, że jesteś kochany. I musisz to dać, musisz to zrobić. Miłość to nie jest mindset. Może być też, ale nie możesz włączyć sobie mindset, że muszę kochać siebie, muszę kochać siebie, tylko musisz robić tą miłość. Robić te rzeczy dla siebie. Jak zacząłem to robić, to wszystko się zmieniało. Zaczęła się zmieniać psychologia. Zaczynasz czuć większą wartość, bo dostajesz od siebie tą wartość, nie? Dostajesz ten szacunek. Później ludzie nagle zaczynają cię szanować. Ludzie zaczynają cię kochać bardziej. Tylko że to trzeba zrobić. Świetny sposób na to, żeby zacząć kochać siebie, to jest zadawanie sobie to pytanie codziennie. Co by zrobiła osoba, która siebie kocha?
Co by zrobiła dziesiątka? Co by zrobiła osoba, która siebie kocha? Co by zrobiła dziesiątka teraz? Siedzisz sobie i nie wiesz, co zrobić. Nudzisz się. Co by zrobiła osoba, która kocha siebie? Co by zrobiła dziesiątka teraz? Zadajesz sobie to pytanie i przychodzi ci odpowiedź. Zobaczysz, że przyjdzie ci odpowiedź. Nudzisz się, musisz podjąć jakąś decyzję. Iść albo nie iść, robić to albo nie robić tego. Co by zrobiła osoba, która kocha siebie? Co by zrobiła osoba, która jest dziesiątką? Rozpoczynasz proces kochania siebie. I to się robi. To jest trzecia rzecz. Czwarta rzecz to jest rytm. Rytm w życiu. Dam przykład, zrozumiesz wszystko. Jest pewna osoba, która trenuje 3 razy w tygodniu po 2 godziny. Ty zaczynasz trening 3 razy w tygodniu po 2 godziny. Dobry, mocny trening 2 godziny. 6 godzin w tygodniu, nie? Zaliczone. Ty nie zmieniasz diety, nie zmieniasz lifestyle'u, nie zmieniasz zwyczajów, tylko zmieniasz tą jedną rzecz. Zaczynasz trenować 6 razy w tygodniu po 1 godzinie. Wkładasz tyle samo pracy. Pracujesz, w sensie ćwiczysz też 6 godzin w ciągu tygodnia. Tyle samo. Tyle samo pracy włożonej. A później zobaczysz, że ten system 6 razy w tygodniu po 1 godzinie powoduje, że wyglądasz lepiej. Osiągasz większe sukcesy fitnessowe. Czujesz się lepiej, jesteś zdrowszy, jesteś stabilniejszy, mniej stresu, większa równowaga. O co chodzi? Jak ludzie przyzwyczajają się do działania w takim stresie, że zrobię szybko, dużo naraz tych rzeczy odpowiedzialnych, tych ciężkich rzeczy, żeby mieć z głowy, żeby mieć spokój. Jak działasz tak na kontrastach za bardzo, to nie jest równowaga. To cały czas jest jakiś stres, później się motywujesz, robisz to. Później jest stres, motywujesz się, robisz to. Jak wcześniej utrzymujesz niższe poziomy wydawania, ale regularnie, wszystko się zmienia. Czyli zaczynasz robić te rzeczy, które są ciężkie, które są odpowiedzialne, które są męczące czasami, po trochę codziennie. Po trochę codziennie. Sprzątasz sobie na przykład po trochę codziennie. Robisz tą rzecz, którą musisz zrobić po trochę codziennie. Wtedy utrzymujesz przez cały tydzień większy spokój. Cały czas jest progres, bo po trochę robisz, idziesz do przodu, robisz te rzeczy, które musisz zrobić. Jest progres, nie ma spięcia, bo nie jest dużo naraz i nie jesteś w stresie. A jak nie jesteś w stresie, to twoja głowa jest bardziej otwarta.
Ludzie uczą się tego, że muszę się spiąć, muszę być w stresie, żeby się zmotywować do działania. I tak mają nauczoną neurologię. I to są ludzie, którzy prokrastynują zazwyczaj. Wiesz, dlaczego prokrastynujesz? Bo później przyjdzie termin, przyjdzie spina, przyjdzie ten moment, gdzie o nie, już siedziałem za długo, prokrastynowałem za długo, to teraz muszę zrobić. I zaczyna kopać w tobie adrenalina, stres, spinasz się i wtedy dopiero masz motywację. I jak nauczyłeś się tak, to będziesz potrzebował stres, żeby się zmotywować. Jaki to jest sposób życia? Że przez całe życie będziesz potrzebował stres cały czas, żeby się zmotywować. Można to zmienić, można się oduczyć tego. Można, zanim przyjdzie stres, nauczyć się generować samemu motywację i robić tą rzecz, którą nie musisz zrobić, bo nie ma spiny, wcześniej. Wtedy cały rok, cały twój rok będą dobre dni, spokojniejsze dni, mniej stresu, mniej spiny. I tak jak ten człowiek, który zaczął trenować 6 razy w tygodniu, będziesz osiągał więcej, wyglądał lepiej, był zdrowszy, bez stresu, wszystko lepiej. Bo życie to jest maraton, a nie sprint. Naucz się sprintować. Dobrze jest sprintować, bo czasami zdarzą się sytuacje w życiu, gdzie musisz jechać i zrobić dużo rzeczy szybko, nie? Żeby mieć to na swoim koncie, żeby mieć to wytrenowane, że jak trzeba sprintować, to sprintujesz. Ale ogólnie zorganizować swoje życie tak, żeby było po trochę. Po trochę codziennie. I to jest trudne. Ja wiele razy, jak zacząłem widzieć to, zacząłem to wprowadzać w życie, to ja jestem z tych osób, które lubią sprintować. Tak jakby jak uruchomią się, to lubią sprintować i chcą jechać na fali tej energii, nie? Ale widziałem, że to jest taka paniczna energia, to jest taka energia, że muszę, że trzeba, że teraz jest adrenalina, że teraz jest szok i stres. I jak to mnie motywuje, to nie ma efektów. Jak motywuje cię stres, strach, spięcie, nie ma efektów. Musiałem się tego oduczyć. Musiałem odpuszczać. Musiałem zatrzymać się w momencie, gdzie chcę jeszcze. Bo myślę sobie, życie to maraton. A mnie interesuje to, że ta decyzja tutaj wpłynie dobrze też na jutro, na pojutrze, na popojutrze, na cały tydzień, na cały rok. To jest czwarta rzecz. Piąta rzecz, która mnie zmieniła, która Zmieniła mój kierunek w życiu, to jest coś, co każdy ci powie. Czytaj dużo książek, nie? I tutaj nie chodzi tylko o książki. Chodzi o poszerzanie mapy w mózgu. Czyli słuchaj się ludzi, jak mówią do ciebie. Popatrz się na ich perspektywę. Tak jakby możesz zrobić pauzę czasami i rzeczywiście wejść w perspektywę osoby, która mówi do ciebie i zrozumieć ją. Tak jakby zobaczyć tą perspektywę, żeby poszerzyć mapę w swoim mózgu, żeby poszerzyć rozumienie. Słuchasz się nowej muzyki. Może klasyczna muzyka, może coś nowego. Wczuj się. Czasami słyszysz na przykład, słuchasz klasyczną muzykę, nie? I to jest ciężkie, nie? A jak posiedzisz, skupisz się na tym, to zobaczysz, że to jest piękne, że to jest fajne, że są fajne rzeczy tam, nie? Możesz odkryć rodzaje muzyki, które nie wiedziałeś, że mogą ci się podobać. Jak zaczynasz rzeczywiście utrzymywać uwagę na tej rzeczy, na tym człowieku, który mówi do ciebie, na tym filmie, na tej książce, muzyka, sztuka, obrazy. Jak poszerzasz mapę w swoim mózgu, to jest więcej do działania. Później więcej ciekawych połączeń może się stworzyć. Więc czytasz książki, czasami, które cię nawet nie interesują za bardzo. Trochę muszą cię interesować, ale czasami są ciężkie. To wtedy uważnie, chociaż trochę, nie? Tak po trochę, nie tak, że ja przeczytam wszystkie książki, rzucę się i będę robił to wszystko, tylko po trochę, z rytmem, nie? Powiększa się mapa w mózgu, tworzą się nowe połączenia, masz nowe, ciekawe pomysły, bo jest więcej rzeczy tutaj, z których możesz czerpać, nie? I później łączysz to z tym, łączysz to nowe coś łączysz z czymś innym, dowiadujesz się czegoś, używasz tą rzecz, którą rozkminiłeś tym narzędziem i wszystko się łączy i tworzysz nowe rzeczy. I tutaj bardzo ważne jest aplikowanie tego, czego się uczysz. Czyli bardzo często ja oglądam film albo słucham muzyki, to przenoszę tę analogię, o, ten motyw łączy się z tym, ten motyw wywołuje takie emocje, te emocje są związane z tym. Jak ta muzyka wywołuje te emocje, jak mogę to użyć, jak mogę użyć to, co było powiedziane tam, jak mogę zrozumieć tą osobę, jak mogę połączyć to, co mówi ta osoba z tym filmem. Czyli uczysz się czegoś i od razu próbujesz to użyć, nałożyć na coś, nie? Bierzesz tą wiedzę, nakładasz ją na narzędzie i używasz ją od razu, nie? Jak nie pasuje do tego narzędzia, to zmieniasz narzędzie. Łączenie rzeczy. Dlatego dużo ludzi sukcesu na przykład mówią o tym, czytaj dużo książek, nie? Bill Gates na przykład mówi, on czyta bardzo dużo książek, nie? Chodzi o poszerzanie mapy w mózgu i używanie tej wiedzy. Bo nie ma sensu mieć w głowie dużo rzeczy i nie używasz ich, nie? Tyle. Kończę na tym. Mam nadzieję, że te 5 rzeczy mogą Cię popchać, chociaż trochę, w stronę sukcesów, tak jak mnie popchały. Jeżeli film jest pomocny, to zostaw lajka. Jeżeli interesuje Cię kanał i tematyka, to możesz subskrybować i widzimy się następnym razem.